Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a tu miejsce, w którym dzielę się wiedzą na temat rozwoju osobistego, na temat motywacji, na temat szukania sposobu zarabiania w internecie, czyli ecommerce. W dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o najlepszym miejscu sprzedażowym w Polsce, czyli platformie Allegro. Dlaczego ta platforma Marketplace jest najlepsza? Ponieważ każdy Polak w tym kraju lub nawet zagraniczna osoba, która tutaj mieszka, zna tą stronę. Allegro.pl to miejsce, w którym codziennie dokonujemy zakupy, w których korzystamy ze Smarta, czyli darmowej dostawy. To miejsce, w którym kupujemy rzeczy drobne, ale także duże sprzęty i maszyny i zostawiamy tam dziesiątki tysięcy złotych. Dlaczego? Ponieważ traktujemy ją jako platformę bezpieczną. Gwarantowane są zwroty, gwarantowane są reklamacje. Może od strony sprzedającego działa to trochę gorzej, ponieważ jesteśmy tam mocno duszeni, ale tylko po to, żeby klient na samym końcu był naprawdę zadowolony i wracał na tą platformę. Nie liczy się sprzedawca, ciężko tam zbudować swoją markę, ale jako Allegro dba o to, żeby cała transakcja, cały zakup przebiegł naprawdę dobrze, więc od strony kupującego działa to i dla Ciebie też to może być decydujące. Powiem Ci o kilku czynnikach, które właśnie decydują, że ta platforma jest najlepsza i że klienci tam już są. Smart, może powinienem to powiedzieć trochę później, ale Smart jest bardzo ważny. Dlaczego? Ponieważ przyzwyczailiśmy się do darmowych dostaw. Jeżeli kupujesz coś za 45 zł w górę, możesz korzystać ze Smarta. Kupujesz go albo na miesiąc, albo kupujesz na rok, płacisz kwotę jedną i wiesz, że produkty, które są oznaczone Smartem, są dla Ciebie z darmową dostawą. Sprzedawca płaci za to w zależności od kwoty, ale Ciebie to nie interesuje jako kupującego, po prostu masz tą czynność, ten transport za darmo i to jest bardzo ważne, ponieważ jest to znaczny procent paczek, które są 45 zł i do góry. Wyobraź sobie, że na przykład byś musiał 45 zł zapłacić plus kurier 15, to wychodzi 60 za produkt, który warty właśnie jest 45 zł. Czyli ten smart jest bardzo ważny. Jeżeli startujesz ze sprzedażą i jeszcze o tym nie wiesz, to pamiętaj, że podstawowym twoim czynnikiem decydującym o pierwszych sprzedażach to jest smart. Chyba że masz produkty jakieś gabarytowe, gdzie i tak nie będą objęte tym smartem, to jakby to nie ma dla ciebie znaczenia, bo wtedy albo masz odbiór własny, albo transport własny, albo kurier, ale wtedy już nie ma wyjścia, to nie jest dla ciebie czynnik jakby sprzedażowy.
Drugi, a tak naprawdę najważniejszy czynnik Allegro to to, że już masz tam kupujących. To, czy kupią od ciebie, to jeszcze na samym początku jakby jest problem, ale oni już tam są. Jeżeli chciałbyś zacząć od sprzedaży w swoim sklepie internetowym, budować marki, której jeszcze nikt nie zna, no to to jest problematyczne, musisz wydać duże pieniądze na reklamy. Na Allegro już jest ten klient, są miliony klientów, więc musisz po prostu tylko zbudować ofertę, dobrą ofertę, mieć dobrą cenę. Jeżeli chcesz to wzmocnić, no to wzmacniasz to reklamą, ale jeżeli nie wzmocnisz reklamą, to też masz szansę, żeby to sprzedać. Jeżeli będziesz miał sklep internetowy, będziesz musiał najpierw albo dać komuś go założyć, albo sam będziesz musiał to zbudować, nauczyć się tego, wydać pieniądze, stracić czas, a na Allegro po prostu wchodzisz i sprzedajesz. Trzeci czynnik, który jest bardzo ważny, to czas. Jeżeli prowadzisz sprzedaż stacjonarną, musisz zatrudniać pracowników, musisz mieć lokal, musisz oświetlać to, płacić dzierżawy, pensje i wiele, wiele innych jeszcze kosztów. I masz to od na przykład 8 do 16 albo od 9 do 17, w zależności co prowadzisz. Sprzedaż w internecie na Allegro, jak tutaj dajemy to jako przykład Allegro, tak naprawdę jest całą dobę, 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Allegro się nie zamyka, Allegro nie gasi świateł. Tutaj jeżeli wystawisz produkty i masz dostępne cały czas, to klient ma możliwość robienia tego w dzień, w nocy, w środku nocy, to nie ma znaczenia. Dlatego tutaj masz naprawdę dużą możliwość sprzedażową. Wyobraź sobie, że możesz prowadzić tą sprzedaż w jakimkolwiek miejscu, gdzie jesteś. Jeżeli na przykład działasz w dropshippingu, a dropshipping to jak nie wiesz, to zobacz inne moje filmy na YouTubie, to jest sprzedaż bez posiadania magazynu. Wykorzystujesz towar i pracę hurtowni, dzięki temu mniej zarabiasz, ale możesz to robić z każdego miejsca na ziemi. Jeżeli prowadzisz sprzedaż Allegro, możesz mieć swój magazyn, możesz mieć pracowników, którzy to wysyłają, ale ty możesz tym zarządzać na przykład z Majorki, z Tel Awiwu czy z Londynu. Tu nie ma znaczenia miejsce. Potrzebujesz do tego komputer, internet i telefon. I nic więcej. Trzy rzeczy, magiczne rzeczy e-commerce. Czwarty czynnik, który decyduje na korzyść sprzedaży w online na Allegro, to jest skala. Możesz skalować się naprawdę w bardzo duży sposób. Jeżeli masz sklep, masz hurtownię jakąś na miejscu, to jesteś ograniczony budżetem, jesteś ograniczony miejscem, jesteś ograniczony ilością osób, które mogą do ciebie trafić. Jeżeli jesteś na Allegro, masz do dyspozycji tak naprawdę całą Polskę i możesz w nieograniczony sposób wystawiać swoje produkty. Możesz mieć mnogość kont, mnogość produktów, możesz mieć swoje produkty, korzystając jednocześnie z dropshippingu i wystawiać produkty z hurtowni. Tutaj nie ma ograniczeń. Jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia i umiejętność budowania sprzedaży w internecie. A co jest najważniejsze już poza tym wszystkim, to umiejętność wystawiania aukcji. To, jak miniaturka wygląda, po jakich słowach kluczowych, czyli po tytule znajdzie Cię klient, następnie w jaki sposób budujesz ofertę, jakie masz zdjęcia, jaką masz opisówkę, czy wiesz, co to jest język korzyści przy pisaniu oferty i czy umiesz stosować opcje, które daje Ci Allegro, czyli promowanie, czyli wyróżnianie i w konsekwencji jak wypełnisz te wszystkie rubryczki, które decydują o Twojej aukcji i na którym miejscu zostanie wyświetlony, czy na samym górze, czy w piątej kategorii, gdzie w piątej karcie, gdzie nikt cię tak naprawdę nie znajdzie, mógłbyś w ogóle tego nie wystawiać. Dlatego zostawiam Ci z tym tematem. Ja tylko dzisiaj chciałem Ci przybliżyć temat Allegro, przybliżyć osobom, które ciągle gdzieś tam się zastanawiają, tak jak ja kiedyś, czy to jest dla nich, czy to jest łatwe, czy to jest trudne, czy dam radę. Możesz pracować na etacie i zaczynać rozwijać swój biznes online w wolnym czasie. Jeżeli jesteś chętny wiedzy, poniżej masz linki, możesz pobrać sobie darmowego e-booka, dołączyć na Facebooku do grupy, w której dzielimy się wiedzą na ten temat. Ja wrzucam wiele różnych tematów i osoby, które tam są, też czasami coś rzucają. Jest to grupa, która dopiero się buduje. Jeżeli też chcesz dołączyć do tej grupy, to linki masz poniżej, a ja za dzisiaj Ci serdecznie dziękuję. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć.